Cześć, witaj ponownie na moim kanale. Wybaczcie, że chwilę mi nie było, ale baza wirusów została zaktualizowana przez moje dzieci. Dzisiaj wracamy do tematu E D C. E D C Everyday Carry, e, czyli to, co powinniśmy w teorii mieć zawsze przy sobie, codziennie przy sobie. I tak jak widzieliście wcześniejszy odcinek na temat zestawu do samochodu, to jest właśnie taki zestaw do samochodu, do plecaka i oczywiście nie mam go zawsze przy sobie, nie jest to prawdziwe E D C, bo bym musiał mieć je bez przerwy przy sobie. Normalnie nie noszę tego, chyba że <clears throat> przemieszczam się gdzieś dalej, to wtedy wrzucam do plecaka. Jeżeli jadę gdzieś dalej, zawsze mam w aucie. To jest produkt admin poucha Helikona. To oczywiście pana pandy to można sobie odczepić i szczerze mówiąc, jeżeli by cokolwiek się działo i bym miał zamiar to nosić przy sobie, to wszystkie takie moral, moral patche, patche i tak dalej to zdejmuję, żeby po prostu nie ku-, nie kuło w oczy. A teraz panda sobie jest. I co jest fajne w tym admin pouchu, w tej torbie Helikona, to że ma tutaj taki system do mocowania na mole. Dodatkowo tak naprawdę, prócz tego, że możemy przymocować sobie na przykład do torby na zewnątrz, czy tam do plecaka na zewnątrz, czy wrzucić do plecaka do wewnątrz, no ale to wiadomo, że do tego mocowania nie potrzebujemy, ale możemy sobie założyć do paska. Może paniom by było trochę trudniej, bo mimo wszystko jest, jest to dość spore opakowanko, ale dla pań też są mniejsze rozwiązania, później pokażemy. No a teraz pokażę, co mam w takim zestawie w pierwszej przegródce. Tam nic więcej się nie mieści, jest jakiś ring do mocowania i tak naprawdę tu no, mamy apteczkę. Jest to apteczka, która jest gotowym zestawem do kupienia. Prócz gotowca zestawa, zestawu, który dokupujemy jako apteczkę, ja dorzucam dodatkowo i mam zawsze w takim zestawie jakieś leki, które mają za zadanie powstrzymać objawy grypopodobne, przeziębienia i różnych takich sytuacji, dlatego że jeżeli byśmy już użyli te, takiego zestawu E D C do przemieszczenia się, bardzo możliwe, że będziemy nocować w nieprzyjaznych warunkach, gdzie będzie zimno, e, i możemy Możemy się bardzo łatwo przeziębić i po to, żeby móc przetrwać dłużej, coś takiego może nam trochę chociaż pomóc obniżyć i zlikwidować te objawy. Pierwsze. Co jest w tej apteczce? Dodatkowo ja dorzuciłem do apteczki zestaw po prostu plastrów, dużo plastrów, bo plastry mogą się przydać. Cała reszta to jest standardowe wyposażenie e, takiej małej apteczki, czyli bandaże, plastry. Jest też koc ratunkowy, e, który jest dość istotny, bo taki koc ratunkowy będzie w stanie nas odizolować chociażby e, do jakiegoś minimalnego poziomu od e, zimna i w drugą stronę. Więc tu mamy naszą apteczkę. Ja akurat apteczek mam nadmiar, praktycznie w każdym zestawie wszędzie mam apteczki. W oddzielnym odcinku mogę Wam pokazać, jaką mam apteczkę samochodową, bardzo, bardzo rozbudowaną. No ale to jest zestaw, który siedzi w E D C. Tak naprawdę jak ktoś nie czuje potrzeby, żeby mieć taką apteczkę w zestawie E D C, to możemy zauważyć, że nagle cała ta torba się robi bez porównania mniejsza. A dodatkowo możemy coś jeszcze tam dorzucić. Chowamy naszą apteczkę i przechodzimy dalej. Co my mamy w środeczku? No i tak, najważniejsza, podstawowa rzecz E D C to jest nóż. W tym przypadku jest to nóż e, mniej istotnej, mniej znanej firmy. Tak naprawdę cały ten zestaw e, ma być zestawem w miarę budżetowym, bo głównie chodzi o to, żebym po prostu nie płakał strasznie w niebogłosy, jeżeli zgubię taki zestaw albo nie wiem, zostanie mi skradziony razem z autem, czy w ogóle po prostu gdzieś go utracę. <clears throat> Co jest ważne w takim nożu? Fajnie, fajnie, żeby był tak w postaci rozkładanej, ale podstawa to musi mieć mechanizm blokady, tak, że on się teraz sam nie złoży i sobie krzywdy nie zrobimy. To jest tak zwany lock, który może być odblokowywany kciukiem i teraz można złożyć nóż. Tak? Jedną z innych funkcji oczywiście, prócz odpakowywania paczek noża, jest także Krzesanie iskier, na przykład z krzesiwa. To jest krzesiwo. Wtedy otwieramy sobie nóż, obracamy w drugą stronę i tą częścią krzeszemy iskry. No nie będę tego robił w domu na stole drewnianym, bo jakby to powiedzieć, żona by mnie no nie dokończy. Dobra. E, tu oczywiście do, do krzesiwa też jest dołączony element do krzesania, e, tylko no, trzeba było to rozplątać. Tu jest dodatkowo też sznureczek takim bonusem, e, bo teraz jest trochę przykrótki, żeby faktycznie ten ruch wykonać. Tak, no ale nóż to jest podstawa. <clears throat> Tak naprawdę nie tylko jeden nóż jest w całym tym zestawie, bo podążamy zawsze regułą three is two, two is one, one is none. To jest podstawowa reguła wszystkich prepersów, bo kolejny nóż jest w zestawie multitoolowym. To jest mega budżetowy zestaw. Eee, jakiś marketowy Boscha. I tu mamy też jakiś tam sobie nożyk. No niestety ten nożyk nie jest z blokadą, co nie jest e, jakieś super, ale, e, ale najważniejszą jego funkcją jest to, że po prostu ma różne te e, feature'y w stylu śrubokręty, kombinerki. Co tu jeszcze ma? O, nawet nie zauważyłem, że ma jakieś śmieszne nożycie, nożyczki. E, jak zobaczyłem ten multitool w dobrej cenie w markecie, to kupiłem aż trzy i mam w różnych zestawach, w różnych miejscach te, te multitoole i naprawdę mi nie będzie szkoda, jeżeli coś się takiemu multitoolikowi stanie. Oczywiście <clears throat> możemy iść w troszeczkę bogatsze wersje i kupić sobie Leathermana. To jest akurat wersja Leathermana, który jest do A R-a. I taki Leatherman jest już z blokadą. Oczywiście piękne, pięknie działające kombinereczki. I tu mamy na przykład ostrze, gdzie ono się ukrywa. Jest tu. O. I tu już jest ostrze z blokadą. Ale nie polecam mieć czegoś takiego w zestawie E D C, który możemy stracić, bo przykładowo ten Leatherman kosztuje tysiąc złotych i prawda jest taka, że bardzo, to jest Leatherman typowy pod broń typu A R, więc no, nie polecam zakupienia tego. Polecałbym, jeżeli już ktoś na przykład chce kupić i dodam takie linki do Leathermanów, na przykład tańszych, w okolicach dwieście trzysta złotych. Jeżeli ktoś nie będzie chciał na przykład szukać albo nie ma czasu szukać jakichś budżetowych wersji marketowych, to dodam link do klasycznych Leathermanów i tam już w okolicach dwieście do trzystu złotych, z tego co pamiętam, już można kupić jakiegoś podstawowego Leathermana. Dobra, czyli mamy tak. Nóż odkładamy, <clears throat> mamy multitoola. Kolejna kwestia. Dochodzimy do tematu oświetlenia. <clears throat> To jest chińska latareczka, ale co jest najfajniejsze w jej działaniu, to to, że teraz muszę dokręcić jej pupę i ona teraz świeci się tutaj, nie wiem czy będzie widoczne, ale delikatnie podświetla guziczek. Jest to fajny feature, aczkolwiek z drugiej strony też i pewien element, na który trzeba zwrócić uwagę przy tej latareczce, dlatego że ona rozładowuje w ten sposób baterię podświetleniem tej, tego guziczka. Dlatego ja ją zawsze po prostu lekko rozkręcam, tak, wtedy przestaje łączyć tam bateria i nie świeci. A co najważniejsze i najfajniejsze jest w tej latareczce, to że ona przychodzi z akumulatorkiem, który możemy podłączyć do U S B typu C. Plus do tego, jak zwróciliście uwagę, jest też w formacie typowego paluszka A A. I oczywiście też musimy mieć zapas. Jest zapas, więc w razie czego, nawet jak nam się rozładuje to naładowane, no to możemy włożyć normalnego paluszka. <clears throat> To jest latareczka akurat chińska, bo prawda jest taka, że jest znacznie tańsza od produktów renomowanych marek, a o dziwo nie jest wcale łatwo znaleźć w dobrej cenie produkty renomowanych marek, które by miały możliwość właśnie włożenia i akumulatorka, i baterii, które by były w formacie paluszka typu A A, bardziej popularnego. Mam taką inną latareczkę znanej firmy, ale tam już na przykład wchodzi nie paluszek, tylko bateria typu sto dwadzieścia trzy i ona już jest, nie jest taka typowa i nawet w markecie czasami ją ciężko znaleźć. Ale wracając do tej latareczki, świeci dość mocno. Dodatkowo może rozpraszać swoje oświetlenie. Jeżeli chcemy na przykład sobie podświetlić jakieś miejsce bardziej rozproszonym światłem, no to możemy sobie założyć takiego Taką czapeczkę. Inaczej już tego nie będę określał. <clears throat> Dobra, czyli tak. Mamy załatwione oświetlenie. No to teraz idziemy do tematu płomień i e, krzesanie. Jeżeli przyjdzie nam do sytuacji takiej, że trzeba będzie e, no, rozpalić jakieś ognisko, cokolwiek, no to podstawa, <laughs> podstawa to jest po prostu najzwyklejsza zapalniczka. Działająca, zwykła zapalniczka. Jeżeli naprawdę e, budżet nas nie ogranicza i bardzo chcemy sobie zrobić fajny zestaw E D C, to możemy na przykład kupić sobie taką zapalniczkę Helikona na paliwo. Napełniamy. Bardzo fajna zapalniczka. Wodoodporna. Z aluminium lotniczego, z tego co pamiętam, a już na pewno z aluminium czy lotniczego. Dobra, nie, nie dam sobie ręki uciąć. <clears throat> Oczywiście w myśl zasady three is two, two is one, one is none mamy krzesiwo. Jeżeli nam zawie-, zawiedzie nas zapalniczka, jesteśmy w stanie rozpalić ogień krzesiwem. To jak to robić, to przejdziemy do tego w innym odcinku, bo jeżeli ktoś chce poznać faktycznie techniki rozpalania i palenia ognia w lesie, różnych wersji ognisk, najlepiej pójść po prostu na szkolenie. Ale ja postaram się Wam pokazać jedną najprostszą metodę. Prawdopodobnie nigdy nie będziemy musieli jej użyć, ale może jak zapamiętacie i może kiedyś Wam się uda przetestować ją gdzieś w lesie, to zawsze jest to jakaś wartość, wartość dodana i może będziecie wiedzieli, co zrobić w takiej sytuacji. Kolejną rzeczą <clears throat> gwizdek Helikona. O dziwo, może się okazać w sytuacji krytycznej ratującym życie elementem, dlatego że jak nie mamy siły krzyczeć, mamy nadal siłę oddychać i wystarczy po prostu móc oddychać, żeby być w stanie gwizdać, a to zwraca uwagę i jest w stanie wezwać pomoc. Szczególnie w przypadku dzieci. Co jeszcze tutaj ukrywa się w tej saszetce? To jest właśnie niesamowicie, ma dużo różnych funkcji, dlatego że to możemy odczepiać, rozdzielać te wszystkie elementy. Dobra, tu jeszcze mam tabletki przeciwbólowe, ibuprom. Jak do tej pory zużywałem tylko i wyłącznie na leczenie kaca, ale warto mieć. Idą do lekarstw.
Co innego potrzeba? Kompas. Kompas to jest rzecz podstawowa i jedna z najważniejszych, bo tak naprawdę musimy wiedzieć, gdzie idziemy. Jeżeli wszystko zawiedzie, nie będzie działał telefon, to tak naprawdę tylko i wyłącznie kompas. No oczywiście są jeszcze inne techniki, tak? Ale zakładając pochmurne niebo, nic nie widać, jesteśmy w mieście, się pogubiliśmy, to przynajmniej z kompasem jesteśmy w stanie określić kierunek marszu. Kompas musi być. Dobra, i ostatnia rzecz. <clears throat> Nie, jeszcze nie ostatnia. Dobra, najpierw przejdźmy do tego. Taśma naprawcza nawinięta na grubą wykałaczkę. Tak fajnie skompresowana, zrolowana. Naj, najlepszy element do szybkiej naprawy tego, co się zepsuje, tak? Zaklejenia. But nam się zepsuje, ciuch popruje, możemy rozwinąć, zakleić i doraźnie naprawić rzecz. To jest kolejna rzecz, <clears throat> którą w kolejnym odcinku, więc nie przegap, zasubskrybuj i nie przegap, dlatego że w kolejnym odcinku powiem Ci, jak zrobić pendrive'a, nie w sensie wyprodukować go, tylko kupić pendrive'a, ale jak go zabezpieczyć. Podam Ci darmowe narzędzia, jak zabezpieczyć tak, że po wrzuceniu danych na tego pendrive'a tak naprawdę może ktoś nam go skraść, ukraść i, tak, i nic nie będzie w stanie z nim zrobić. A my oczywiście, używając odpowiednich narzędzi, znając swoje hasła, będziemy w stanie dostać się do danych, które będą na tym pendrive'ie, a na pendrive'a oczywiście, że wrzucamy, wiadomo, skany wszystkich najważniejszych dokumentów, <clears throat> nawet zdjęcia paszportów, zdjęcia dowodów, bo jeżeli wszystko stracimy, co mamy wkoło siebie, to może się okazać, że to będzie jedyna rzecz, która nam pomoże albo w ogóle da możliwość udowodnić, kim jesteśmy. To chyba nawet nie trzeba tłumaczyć, ale to przejdziemy w szczegółach do tego, co tu powinno być i jak się, jak podejść do tematu właśnie takiego pendrive'a z danymi w bezpieczny sposób w kolejnym odcinku. Czy mamy tu coś jeszcze? Nie, to już będzie wszystko. <clears throat> Tak naprawdę możemy jeszcze sobie dorzucać, co tu potrzebujemy. To jest tak naprawdę zestaw minimalny. Czy chcecie użyć takiej torby? To wszystko, co tu jest, tak, na, tak naprawdę jest w stanie bez problemu się zmieścić do jakiejś nerki. Mogę zaraz pokazać po pauzie. No. Tu mamy przykładowo dwa takie zestawy.
Zwykła nerka, też Helikona. Jeżeli spojrzymy, już bez nawet układania, cały ten grajdoł jest w stanie bez najmniejszego problemu się zmieścić. I jeszcze mamy sporo miejsca wolnego, więc to, w co spakujemy, to już jest Wasz wybór. To jest przykładowo malutka apteczka Helikona, którą zawsze zabieram ze sobą, jeżeli jadę gdzieś z dzieciakami. Że jak widzicie, apteczek i wszystkich różnych zestawów mam też strasznie dużo. Mogę rozdawać na lewo i prawo. Ale jeżeli powyciągam wszystkie te rzeczy, które tutaj nawtykałem, to zaraz się okaże pewnie, że to wszystko, co tutaj mamy, też mi się zmieści do tej apteczki. Może troszeczkę będzie to bardziej problematyczne, ale to już będzie naprawdę bardzo, bardzo skompresowane i malutkie. I myślę, że szczególnie panie mogą być bardzo zadowolone z takiej wersji, bo jednak jest ona znacznie mniejsza i nawet do dużej torby jest w stanie nam się zmieścić. Porzucamy jeszcze tutaj, to się rozdzieli. Pyk. Tu jest wszystko. Zapinamy. Ciach, ciach, na wierzch, nożyk. I zobaczcie. Tak malutki zestawik. Po prostu bez apteczki. To samo co tu było, bez apteczki, więc jak widać możemy to niesamowicie skompresować. No upartego tu jeszcze nam wejdą te nasze leki na sytuację awaryjną, czasem kaca. Więc jak najbardziej polecam. Zestaw E D C może mieć różną formę, jak widzicie. Tak naprawdę wszystko zależy od naszych potrzeb. Dzięki za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Postaraj się nie zapomnieć, dlatego że będziemy przerabiali temat przygotowania U S B. Dzięki wielkie.